Hej, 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 witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj jest Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam Was do następnego odcinka A S G Maniaka. Dzisiaj wracamy do recenzji, ponieważ chciałbym Wam pokazać replikę rewolwera A S G Legends Western Cowboy. Ciekawa nazwa, bo i ciekawa replika. Przed Wami replika Colta Peacemakera. Replikę dostałem od sklepu Hobbies for Men, tak więc możecie im serdecznie podziękować, bo jakby nie patrzeć, to dzięki nim ten odcinek powstał. A ja przy okazji zapraszam do ich sklepu, w którym to znajdziecie wiele właśnie takich egzotycznych replik, jak i sporo rzeczy związanych z militariami i survivalem, czyli wszystko, co lubimy. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Dzisiaj głównym bohaterem tego odcinka będzie ten oto rewolwer. Jest to rewolwer zrobiony w całości z metalu, nie licząc okładzin, które są w tym przypadku plastikowe. Waży on prawie dziewięćset gram, czyli jest bardzo bliski swojego odpowiednika z tą długością lufy. Cała replika jest napędzana za pomocą kapsuł C O dwa, które generują około czterysta pięćdziesiąt F P S na zero dwójkach. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Tak naprawdę każdy z Was powie co innego. Z jednej strony będą osoby, które powiedzą, że przecież to jest rewolwer, to jest ręczna armata, to powinno mieć sześćset F P S. Z drugiej zaś strony są osoby, które śmiało powiedzą, że halo, halo, to jest przecież boczniak. A po co komu w boczniaku sześćset F P S, skoro na przykład do budynków już z takim nie wejdzie. Jeśli chodzi o mnie, ta moc czterysta pięćdziesiąt F P S to jest dosłownie taki prawie ideał. Minus jest taki, że z taką mocą często nie wejdziemy do wielu rozrywek C Q B, ponieważ tam mamy ograniczenia najczęściej do około trzystu sześćdziesięciu, bądź też w większym przypadku do około czterystu maksymalnie F P S-ów. Tak więc jeśli mamy czterysta pięćdziesiąt, to z takim rewolwerem w budynkach się możemy nie postrzelać. Jednak mamy tutaj tą moc i ta moc przekłada się na zasięg. Jeśli chodzi o zasięg tej repliki, to z około trzydziestu metrów bez żadnego problemu powinniśmy trafić w ludzką sylwetkę. Chyba że nie umiemy celować, no to wtedy w nic nie trafimy nawet z pięciu metrów, ale powinniśmy sobie dać radę. Jeśli chodzi o jakiś zasięg powyżej, to niestety jest tutaj bieda. Kulka tak powyżej trzydziestu pięciu metrów już idzie bardzo mocno w dół, tak więc jeśli ktoś już chce strzelać na większą odległość, to częściej będzie to po prostu szczęśliwy traf lub też trzeba bić troszeczkę lobem. Co ciekawe, ta replika nie ma hop-upa. Myślę, że teraz osoby, które siedzą w A S G, mogą się troszeczkę złapać za głowę, ponieważ jak to replika, która, uwaga, kosztuje siedemset czterdzieści dziewięć złotych, może nie mieć hop-upa? Odpowiedź jest dosyć prosta. Gdzie go tutaj zmieścicie? Osoby, które bawią się w A S G, dobrze wiedzą, że dobrze ustawiony hop-up potrafi podnieść zasięg repliki o dobre kilka metrów. W tym przypadku mamy najzwyczajniej w świecie gaz, kulki i lufa. Nic więcej. Ta kulka leci po prostu do przodu, mamy tutaj bardzo prostą budowę, więc hop-upa po prostu nie ma. Jeśli chodzi o wykonanie, rewolwer prezentuje się naprawdę fajnie. Oczywiście są gusta i guściki. Jednym taki stylizowany na nikiel się nie spodoba. Drudzy z miłą chęcią kupiliby coś takiego i od razu oddali gdzieś, żeby coś takiego jakoś fajnie postarzyć. Jednak, tak jak mówiłem, są gusta i guściki, mi takie coś się bardzo podoba. Nie ma tutaj żadnych części, które nie latają tam, gdzie nie powinny. Jedyna rzecz, która się troszeczkę rusza, to jest ta oto okładzina, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że ona jest całkowicie zdejmowalna.
Cała replika jest napędzana na kapsuły C O dwa, te zwykłe, uniwersalne, dwunastogramowe. Kapsuły mieszczą się tutaj w rękojeści. Żeby się do nich dostać, wystarczy zdjąć okładzinę z tej strony i kapsułę mamy już tutaj. Zmienienie tej kapsuły to istny banał. Jedyną rzecz, którą trzeba zrobić, to od dołu mamy zacisk, który zakręcamy imbusem tylko po to, aby nasza kapsuła się przebiła, e, i prawidłowo działała. Jeśli ktoś nie ma imbusa, nie ma żadnego problemu, imbus jest w rękojeści. Tak jak i w przypadku oryginalnego Peacemakera, bębenek jest na miejscu, jest on tylko i wyłącznie obrotowy, nie możemy go ani wyjąć, ani tego rewolwera nie możemy złamać. Jeśli chodzi o magazynek, to magazynkiem są takie oto bardzo ciekawe łuski. Do takiej łuski wkładamy jedną kulkę i najzwyczajniej w świecie jedna łuska to jeden strzał, czyli to jest jedna kulka. Magazynek ma sześć takich łusek, więc licząc prostą matematyką, w takiej replice mieści się sześć kulek. Powiem szczerze, że ten system ładowania właśnie tych, e, tutaj łusek jest bardzo ciekawą opcją. Oczywiście trzeba już być z tym cierpliwym. Ładowanie tych kulek troszeczkę trwa. Ja już tutaj potestowałem naszą replikę, mm, żeby zobaczyć, ile wytrzymuje jedna kapsuła właśnie takich strzałów. Wyszło mi tutaj około stu pięćdziesięciu, tak więc jest to wynik chociaż dla mnie naprawdę dobry. Jedna kapsuła sto pięćdziesiąt wystrzałów, e, tylko i tak wyłącznie około dziesięć ostatnich już było tak biednie, a więcej już nie strzelałem, bo nie widziałem sensu, żeby strzelać na jakieś dziesięć metrów, więc, e, cała kapsuła, jeśli byśmy testowali dosłownie do zera, wystrzeliłaby minimum sto sześćdziesiąt kulek, ale tradycyjnie te ostatnie piętnaście to już jest takie, że nie ma sensu tak strzelać, lepiej tą kapsułę wymienić. Sama replika nie ma jakichś żadnych oryginalnych grawerów, jedyne co jest na niej widoczne, to z tej strony napis właśnie tej repliki Legends Western Cowboy oraz kaliber czterdzieści pięć, a z tej strony mamy napisane, że jest to replika na cal sześć milimetrów, czyli na kulki, oraz znaczek firmowy, jak i jakiś kod seryjny. A żeby dostać się do naszych łusek, musimy odciągnąć taką małą odsłonkę. Myślę, że nadszedł czas przetestowania tej repliki. Jako że jest to jednak rewolwer, wolałem zrobić coś bardziej klimatycznego niż zwykłe strzelanie do tarczy.
Czas na moje tradycyjne, krótkie podsumowanie. Powiem szczerze, że jest to replika wyjątkowa dla osób również wyjątkowych. Nie jest to replika dla wszystkich. Cena siedemset pięćdziesiąt złotych to nie jest niska cena, to jest duża cena. Jak na boczniaka można by nawet rzec, że bardzo duża. Jednak jest to coś całkowicie innego. Jest to replika od Umarexa, tak więc wiemy, że one, oni lubią stworzyć właśnie coś takiego, czego inne firmy po prostu nie robią. Ta replika oraz strzelanie z niej, jak i samo ładowanie po prostu daje wiele frajdy. Człowiek z takim rewolwerem dosłownie czuje się jak dziecko, kiedy to za młodu oglądało się te westerny, które teraz już powoli wychodzą z tego świata telewizyjnego. Wracając tutaj jeszcze do tego, że nie jest to replika dla wszystkich. Na pewno jest to replika dla osób, które chciałyby mieć coś innego. Chciałyby się może jakoś pokazać. Może dla osób, które lubią bawić się w jakieś cosplaye albo udawać jakieś inne czasy. Na pewno jest to rewolwer bardzo fajnie zrobiony, który naprawdę dosyć ciekawie strzela i bardzo ciekawie się prezentuje. Oczywiście w takim przypadku myślę, że większość osób z miłą chęcią by go jakoś postarzyła, no chyba że lubicie takie lśniące nówki sztuki. Replika celnie strzela na odległość trzydziestu metrów, tak więc jeśli chodzi o boczniaki napędzane na C O dwa, które mają moc około czterystu pięćdziesięciu F P S ów, jest to wynik dobry. Jeśli chodzi o minusy tej repliki, bo o takich też trzeba wspomnieć, to przynajmniej dla mnie są dwa. Pierwszy to okładziny, które są zrobione z plastiku. Jeśli już płacimy taką cenę za boczniaka, to oczekujemy jednak, że będzie to na przykład drewno albo coś innego. Oczywiście tworzenie takiej okładzin, gdybyście poszli do jakiegoś eksperta, fachowca i gdybyście mu dali coś takiego, myślę, że zrobiłby Wam to mm, naprawdę bezproblemowo, bo tutaj żadna sztuka coś takiego stworzyć, to można by było wyjąć nawet i nosić własnego imbusa, nieważne, ale takie okładziny za taką cenę człowiek mógłby, myślę, że oczekiwać czegoś więcej. Oczywiście mają one jakąś swoją ładną teksturę, ale plastik to nadal plastik. Następna rzecz, która średnio mi się podoba, to również tylko i wyłącznie rzecz estetyczna, mianowicie te śrubki. Gdyby się dało załatwić jakieś zaślepki na nie albo coś, jakkolwiek to zrobić, żeby nie było tych śrubek widać, bo z bliska one troszeczkę szpecą całą tutaj budowę tego rewolwera. Z daleka tego nie widać, tutaj pewnie nic nie widzicie i po prostu dla Was to wygląda ładnie. Jednak z bliska te śrubki jakoś nie pasują do tamtych czasów. Jednak jeśli mam być szczery, to do niczego więcej się nie mogę przyczepić, bo replika strzela, strzela, strzela fajnie, jak najbardziej. Jest bardzo fajne uczucie, kiedy się nią strzela, człowiek zaczyna się czuć jak dziecko, przynajmniej ja. Replika jest, mówiąc kolokwialnie, po prostu fajna. Myślę, że nadszedł czas zakończenia tego odcinka. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to piszcie śmiało w komentarzu, a ja albo inni airsoftowcy mam nadzieję, że odpiszą Wam, jeśli czegokolwiek będziecie potrzebować. Jeśli odcinek się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górę oraz subskrybowaniu kanału, by być na bieżąco z odcinkami, oraz zapraszam na moją stronkę facebookową, jak i na grupkę Maniaki Stilgara. I jeszcze raz na samym zakończenie dziękuję sklepowi Hobbies for Men za użyczenie tej repliki do testów oraz do recenzji. Mam nadzieję, że było fajnie. Ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa, pa, pa.